Powroty i nowi bohaterowie w M jak miłość po odejściu Kacpra Kuszewskiego. W zeszłym tygodniu media obiegła przykra informacja o tym, Kacper Kuszewski zdecydował się opuścić serial M jak miłość. Aktor wyda powiadczenie, w którym poinformował fanów o swoich planach. Widzowie serialu kompletnie się zabamali. Nie wyobrażaj sobie przecie kreska M jak miłość bez Marka i na SZCZ, cie producenci maj dla nas co na otarcie bez. Do M jak miłość po wakacjach 2018 wróci kilka bohaterów, których dobrze znacie. Po pierwsze w Grabinie znów pojawi się Marta Dominika Ostałowska. Córka Mostowiaków wyjechała z Polski po tym, jak jej map kreska ectwo z Andrzejem, Krystian Wieczorek, nie mia boju kreska sensu. Budzecka przyleciała do Warszawy tylko na rozpraw rozwodow. Z M rozstała się jednak w przyjaźni i dobrze. Teraz jej prawnicza pomoc mokreska okaza się niezbędna, by Andrzej został poczyszczony z zarzutów usiłowania gwałtu. To oczywiście dopiero rozgrzewka. Z Mart do Polski wróci tak kreska jej córka Ania, Weronika Wachowska. Ostatni raz widzieli my ją na ekranie jako map dziewczyn. Wizerunek nastolatki mokreska zaskoczy widzów. Dzieci przecie kreska tak szybko rosną persant. Na tym nie koniec niespodzianek. Fani serialu M jak miłość kreska wiec, kreska E na ekran wróci kolejna Ania Weronika Rosati. Kola kreska Anka Kingi, Katarzyna Cichopek, i byba dziewczyna Pawła, Rafał Mroczek, niezle namiesza. Aktorka pojawi się w serialu w 2003 roku, a odeszła 2 lata później, gdy zdecydowała się na zagraniczny karier.
To była jedna z jej pierwszych ról. Weronika Rosati najwyraźniej ma sentyment do produkcji, w której zaczyna swój przygód z prac przed kamerami. Teraz wraca na stałe do Polski i na ekran TVP2. Posta grana przez Weronik wróci do serialu. To będzie zaskoczenie dla wszystkich bohaterów, a najbardziej dla Pawła. Niewykluczone, kreska scenarzyści znowu będą chcieli ich popczy, powiedział nasz informator. Z więzienia wyjdzie Robert Krzysztof Tyniec. Most matrymonialny zrujnował Kisielow Małgorzata Rukreska-Niatowska i trafi za kraty. Teraz będzie próbował psi zemci. A mokreska si zmieni pi i znów uwiedzie z oka. O tym przekonamy się jesieni 2018 w M jak Mibo. Nie zapominajcie, kreska E do obsady wróci T kreska Marcjanna Lelek. Natalka wróci do Gabiny, ale bez Franka, Piotr Nerlewski. Ich map kreska ectwo dobiegnie kotca, a córka Mostowiaka ze złamanym sercem wróci do dawnego kreskacia. Tym razem ci kreska ko będzie jej komu zaufacie. Ciekawe, czy jaki M kreska czyzna skradnie jej serce. To nie będzie łatwe. W rodzinie Zduckich pojawi się całkiem nowa posta. Katarzyna Kwiatkowska zagra kuzyn Artura, Robert Moskwa. Póki co jej udział w serialu owiany jest tajemnic. Nie wiemy, jak jej bohaterka będzie miała na imię i jak bardzo namiesza w kreskaciu mieszkańców ulicy Deszczowej. Mokreska to w banie ona odegra kluczów rol w tku Marysi, Małgorzata Pietkowska, i namówi na powrót do bybego M-A.